W tym ćwiczeniu narysujemy podziałkę transwersalną. Głównie przydaje się ona w kartografii, natomiast my użyjemy jej do powtórzenia niektórych narzędzi w programie. Będziemy używać narzędzi do rysowania, do edycji, zerkniemy do warstw, wstawimy jakiś tekst, także będziemy powtarzać dużo różnych narzędzi. Zachęcam do tworzenia tego rysunku razem ze mną, może pojawią się w międzyczasie jakieś pytania, oczywiście proszę zadawać w komentarzach, postaram się odpowiedzieć w razie jakichś problemów. Zaczniemy od samej podstawy, czyli zanim cokolwiek narysujemy, to warto zastanowić się nad warstwami. Ja wiem, że nie każdy z Państwa ma taką możliwość, bo niektórzy dostają już gotowe rysunki i działają na takich rysunkach. Natomiast jeżeli ktoś zaczyna rysunek od zera, to dobrą praktyką jest stworzenie warstw, zanim narysuje się pierwszą linię. Czyli musimy zastanowić się, co nam się przyda. Przyda nam się warstwa rysuj. Teoretycznie mógłbym używać też warstwy zero, natomiast ja warstwy zero nie używam do rysowania, ona ma trochę inne zasady działania i nie podlega takim samym prawom jak inne warstwy, dlatego będę rysował w warstwie rysuj. Oprócz warstwy rysuj przyda mi się także warstwa wymiar. Będziemy wymiarować niektóre obiekty i tej warstwie wymiar nadamy jeszcze kolor czerwony. No dobrze, mamy zatem jakieś warstwy stworzone. Ja wyłączę teraz to okienko i spróbujemy narysować podstawę naszej podziałki. Naszą podstawą będzie prostokąt, tylko zmienię jeszcze warstwę na warstwę rysuj i zaczynamy od rysowania prostokąta. Zatem wpisuję polecenie na prostokąt, zatwierdzam oczywiście Enterem i zerkamy gdzie w pasek poleceń, bo to jest nasz najlepszy przyjaciel. W tym pasku poleceń program da nam kilka różnych możliwości rysowania prostokąta, ale żeby znaleźć ten sposób, który nas interesuje, to musimy najpierw postawić pierwszy narożnik. Zobaczcie Państwo, że jak postawię pierwszy narożnik, to te funkcje dodatkowe w nawiasie kwadratowym się zmieniły. Teraz wyświetlają mi się tam takie pozycje jak obszar, wymiary, obrót. Nas interesują wymiary, więc wpisujemy W jak wymiary. I program zapyta, określ długość dla prostokątów. Ja wpiszę sześćset jednostek, zatwierdzam Enterem. Program pyta o szerokość, wpisuję sto i zatwierdzam Enterem. Nasz prostokąt praktycznie jest już gotowy, musimy tylko określić jeszcze drugi narożnik, dlatego że prostokąt zawsze określa się dwoma narożnikami, a my póki co wstawiliśmy tylko jeden. I gotowe, nasz prostokąt jest narysowany. Teraz musimy podzielić ten prostokąt na sześć równych kwadratów. I można to zrobić oczywiście na wiele sposobów. Pamiętajcie Państwo jedną z podstawowych zasad, że każdą czynność możemy wykonać na wiele sposobów, ale wystarczy znać jeden sposób, żeby wykonać tą czynność poprawnie. I my użyjemy do tego polecenia odsuń. Tylko żeby użyć polecenia odsuń, to jeszcze będziemy musieli ten prostokąt rozbić, bo prostokąt jest polilinią. Polilinie mają to do siebie, że są traktowane jako jeden obiekt. Żeby te boki krótsze prostokąta były traktowane jako osobne obiekty, musimy ten prostokąt rozbić. Kliknę na przykład na bombę, oczywiście można użyć też polecenia i w tym momencie proszę zobaczyć, że boki mojego prostokąta są traktowane jako osobne obiekty. Teraz użyjemy polecenia odsuń, klikam na ikonę i w pasku poleceń program zapyta nas określ odległość odsunięcia. Ja tą odległość chciałbym określić o sto jednostek. Wpisuję sto i zatwierdzam Enterem.
Teraz program zapyta mnie obiekt do odsunięcia. Mogę zaznaczyć ten bok, mogę zaznaczyć ten bok. Zwróćcie Państwo uwagę, że w którąkolwiek stronę skieruję mój kursor, to tam będzie się odsuwać ta linia, którą mamy zaznaczoną. Zaznaczam ją jeszcze raz, jeszcze raz, może jeszcze z tej strony. I jak Państwo widzą, w ten łatwy sposób podzieliliśmy nasz prostokąt na sześć kwadratów. Escape'em możemy z tego wyjść. Teraz zajmiemy się trochę bardziej szczegółową częścią, czyli tym pierwszym kwadratem. Zobaczcie Państwo, że on wygląda w ten sposób. Tutaj musimy podzielić górną część tego kwadratu, górną linię i dolną linię na dziesięć równych odstępów. I zrobimy to za pomocą polecenia zmierz oraz podziel. Oczywiście można użyć tylko jednego z nich, my użyjemy obu, żeby nauczyć się jak najwięcej. I teraz w jaki sposób to zrobić? Przede wszystkim, gdybyśmy chcieli podzielić ten górny bok kwadratu na dziesięć części, to w tym momencie zrobić tego nie możemy, bo on jest traktowany jako całość tego naszego starego prostokąta, prawda? Więc musimy odciąć ten kawałek i do tego użyjemy polecenia przerwij w punkcie. Klikamy zatem na ikonkę przerwania w punkcie, ona jest tutaj w menu rozwijalnym. I w pasku poleceń program zapyta: wybierz obiekt do przerwania. Zaznaczam moją linię i teraz program zapyta, gdzie ma być ten punkt przerwania. Ja go zaznaczam w tym narożniku. Żeby Państwu dociągnęło idealnie do tego narożnika, to musimy mieć włączoną funkcję lokalizacji względem obiektu i tam musi być zaznaczony koniec. No dobrze, ja zaznaczam ten koniec i właściwie zostało to już zrobione. Zobaczcie Państwo, że teraz po zaznaczeniu ten konkretny bok nie jest już traktowany jako linia tego naszego starego prostokąta, tylko jest to linia tego naszego nowego kwadratu. Podobną sytuację będziemy mieli z tą linią w dolnej części. Też musimy ją zaznaczyć, zaznaczyć punkt tego przerwania i proszę zobaczyć, to już jest traktowane jako osobny obiekt. No dobrze, teraz użyjemy tego polecenia zmierz oraz podziel. Oba te polecenia znajdziecie Państwo w tym samym miejscu, gdzie znajdują się punkty. Klikamy zatem na tą ikonkę, gdzie są punkty, tylko nie na samą ikonkę, a na to menu rozwijalne. I tutaj znajdziecie Państwo polecenie zmierz oraz podziel. Te dwa polecenia działają w bardzo podobny sposób, czyli że wstawiają punkty co jakąś konkretną odległość albo konkretną ilość punktów na jakiejś wybranej linii. My wybierzemy najpierw polecenie zmierz. To polecenie wstawi nam punkty co konkretną odległość. Klikamy na to polecenie. Program zapyta w pasku poleceń wskaż obiekt do zmierzenia. Zaznaczamy go. I w pasku poleceń zapyta wskaż długość segmentu. Ta długość segmentu dla mnie wynosi dziesięć. Pamiętajcie Państwo, że jak nie wiemy, co dalej robić, to zerkamy do paska poleceń. Tam zawsze wyświetlają się nam podpowiedzi o tym, co my mamy dalej robić. Wskazuję zatem długość segmentu na dziesięć. Zatwierdzam to Enterem i zadanie zostało wykonane. Natomiast możecie Państwo tego nie widzieć. Ja zresztą tego też nie widzę. Wynika to z tego, że z automatu punkty mają przypisany wygląd jako kropka. I to jest bardzo słabo widoczne, zatem musimy uruchomić polecenie na punkt.
Włączę je może teraz z paska poleceń i tam w pasku poleceń znajdziecie Państwo ustawienia. Trzeba wpisać wielką literę, żeby te ustawienia uruchomić, czyli literę U. Zatwierdzamy to Enterem i zobaczcie Państwo, rzeczywiście styl punktu ustalony jest jako kropka. Wybierzcie sobie Państwo dowolny, byle nie pierwsze dwa, bo pierwszy to jest kropka, a drugi to jest, że punktu wcale nie widać. Ja wybiorę ten trzeci, klikam OK i zobaczcie Państwo, że teraz te moje punkty są już lepiej widoczne. Jakbyśmy jeszcze jakiś punkt wstawili, to on wygląda tak. Te linie poziome nam się zlewają, więc ich nie widzimy. I teraz podobną sytuację będziemy mieli z tymi punktami w dolnej części naszego kwadratu. Też musimy je wstawić, tylko użyjemy polecenia podziel. Klikamy na polecenie podziel. Program zapyta, wybierz obiekt do podzielenia. Zaznaczamy naszą linię. I teraz zapyta nas o liczbę segmentów, czyli na ile części ta linia ma być podzielona. Chcę, żeby to było podzielone na dziesięć części. Zatwierdzam. I proszę zobaczyć, punkty zostały wstawione. One teraz są od razu widoczne, to dlatego, że ustaliliśmy w tych ustawieniach punktu inny wygląd i ten wygląd będzie już dla każdego punktu jakikolwiek wstawimy. Czy wstawimy za pomocą tych narzędzi, czy wstawimy za pomocą polecenia wstaw punkty, więc te punkty zawsze już tak będą wyglądały. No chyba że zmienimy ich wygląd. I teraz będziemy musieli łączyć te punkty ze sobą pod takim skosem, tak jak to mieliśmy w przykładzie. Widzimy, że mniej więcej tak to wygląda. I zrobimy coś takiego. Oczywiście da się to w pewien sposób zautomatyzować, prawda? Ja mogę uruchomić polecenie linii i rysować sobie tak punkt po punkcie. Nie zajmie mi to zbyt dużo czasu, ale ja Państwu pokażę sztuczkę, jak to przyspieszyć. Zatem te dwie linie usuwamy, one nam nie będą potrzebne i użyjemy do tego szyku prostokątnego. Klikamy zatem na ikonę szyku prostokątnego. Program zapyta nas w pasku poleceń o wybranie obiektu. Chodzi nam o ten obiekt, który będzie kopiowany wielokrotnie, bo na takiej zasadzie działa szyk. Szyk kopiuje wielokrotnie jakiś wybrany obiekt. Klikamy zatem na ten obiekt, zatwierdzamy to Enterem i proszę zobaczyć, rzeczywiście nasz obiekt jest kopiowany. Obecnie on jest kopiowany w taki sposób, że mamy trzy wiersze i cztery kolumny. My chcemy zmniejszyć tą liczbę wierszy, robimy to w górnej części programu, zmieniamy to na jeden, chcemy mieć tylko jeden wiersz. I musimy jeszcze zmienić tutaj odwrócenie tych naszych linii. Obecnie one są odsuwane o piętnaście jednostek, prawda? Natomiast nas interesuje przede wszystkim, żeby to było dziesięć jednostek i nie na plusie, bo jak zostawimy to na plusie, to zobaczcie Państwo, że one idą w prawo, więc musimy zmienić tą wartość na minus dziesięć. I jak będziemy mieli minus dziesięć, to proszę zobaczyć, one odsuwają się już w lewą stronę. I teraz jeszcze musimy zwiększyć liczbę tych linii. Można to zrobić za pomocą tych strzałek. Teoretycznie dałoby się też to wpisać w tym miejscu, prawda? Jak ktoś chce, może oczywiście wpisać, że chce mieć tych kolumn dziesięć. Escape'em możemy z tego wyjść i zobaczcie Państwo, rzeczywiście zadanie zostało już wykonane. Tutaj jeszcze taka mała rzecz, jak zrobiliśmy to szykiem, to po zaznaczeniu to dalej jest traktowane jako szyk. Usuńmy ten szyk, znaczy usuwać go nie będziemy, ale go rozbijemy za pomocą tego polecenia, którym rozbijaliśmy polilinię, czyli explode, rozbij albo sama litera X.
Wpisuję X, zatwierdzam Enterem i proszę zobaczyć, nasze linie zostały rzeczywiście teraz rozdzielone, nie są już traktowane jako szyk. Dobrym pomysłem byłoby usunięcie punktów i u nas nie jest jakoś trudno je wszystkie zaznaczyć, to wystarczy, że użyjemy ramki dwa razy, natomiast pokażę Państwu taką fajną sztuczkę, może się później gdzieś przyda. Zaznaczamy jeden z punktów, klikamy prawy przycisk myszy i zobaczcie Państwo, że znajdziemy tutaj funkcję wybierz podobne. Klikamy wybierz podobne i wszystkie punkty nam się zaznaczyły. No akurat w tym wypadku nie jest to jakoś specjalnie potrzebne, ale gdybyśmy te punkty mieli porozkładane gdzieś w różnych miejscach rysunku, to byłoby nam je ciężej zaznaczyć. I teraz tylko jednym klawiszem na klawiaturze, czyli Delete, usuwamy wszystkie punkty znajdujące się w tym miejscu, w tym konkretnym rysunku. I teraz zajmiemy się tymi liniami poziomymi. One są oddzielone od siebie o dziesięć jednostek. No i w jaki sposób możemy to zrobić? Na przykład możemy narysować jedną z linii, klikamy sobie polecenie na linię i tworzymy linię znajdującą się w dolnej części tego naszego prostokąta. Ktoś powie, po co to robić, prawda? Ja taką linię stworzyłem. Stworzyłem ją dlatego, że podstawa naszego dużego prostokąta w tym momencie jest rozdzielona, prawda? Rozdzielaliśmy to na tą linię, która stanowiła tą podstawę naszego kwadratu i mieliśmy pozostałą linię. Teoretycznie dałoby się również te dwie linie połączyć za pomocą polecenia połącz. No i ono znajduje się w tym samym miejscu, co mieliśmy tą ikonkę przerwij w punkcie. Klikamy zatem na polecenie połączenia i zobaczcie Państwo, teraz ta linia jest traktowana jako całość, ale dało się również narysować ją jedną na drugiej i od nowa. Ehm, tutaj tylko przypomnę, że każdą czynność możecie Państwo wykonać na tysiąc sposobów, ale wystarczy znać jeden sposób. I teraz jak to zrobimy? Może teraz użyjemy ponownie polecenia odsuń, czyli wpiszemy polecenie na odsunięcie. Program zapyta określ odległość odsunięcia, ja wpiszę dziesięć jednostek, zatwierdzam Enterem i możemy to odsuwać do góry. Oczywiście mogliście Państwo użyć też szyku, prawda? No akurat tutaj nie mamy tych linii zbyt wiele, ale gdyby było ich więcej, to dużo lepszym pomysłem jest właśnie używanie tego szyku. No dobrze, nasza podziałka jest praktycznie gotowa. Pozostało nam jedynie podpisać tutaj pewne jednostki, zatem wpiszemy sobie takie wartości, jakie znajdują się w tym miejscu. Użyjemy do tego polecenia do wstawiania tekstu. Znajdziemy to polecenie w zakładce opis. Wchodzimy do zakładki opis i wybieramy tekst jeden wiersz. Tekst wieloliniowy raczej używany jest do takich dłuższych komentarzy, jeżeli mamy coś do pisania, a takie krótkie informacje wstawia się zwykle za pomocą polecenia jeden wiersz. Klikamy na jeden wiersz i w pasku poleceń program pyta nas o określenie punktu początkowego tego tekstu. Ja ten punkt początkowy tekstu chciałbym określić piętnaście jednostek pod moją podziałką. I w jaki sposób to zrobić? No wystarczy, że użyjemy do tego odpowiednich funkcji z lokalizacji względem obiektu. Zwróćcie Państwo uwagę, że jak dojechałem do tego punktu charakterystycznego i ruszyłem kursorem w dolną stronę, to wyświetliła mi się tam taka zielona linia przerywana. To jest właśnie to przedłużenie. Jeżeli u kogoś coś takiego się nie wyświetla, to należy kliknąć prawym przyciskiem myszy w ikonę lokalizacji względem obiektu I tutaj znajdziecie Państwo tą funkcję przedłużenia. Ona musi być zaznaczona, żeby to działało. Zatem ja to zaznaczam na przedłużeniu i chcę to mieć około na przedłużeniu piętnastu jednostek. Żeby wpisać konkretnie piętnaście, to musimy to wpisać z klawiatury, bo jak zaznaczymy myszą, to będzie to mniej więcej piętnaście, więc wpisuję piętnaście, zatwierdzam Enterem i teraz program pyta mnie w pasku poleceń, określ wysokość tekstu. Jako że odsunięci jesteśmy o piętnaście jednostek w dół, to wysokość tekstu wpiszę dziesięć. Będzie taka przerwa pięciu jednostek między tekstem a samą podziałką. Zatwierdzam to Enterem. Teraz program zapyta o kąt obrotu, ja go zatwierdzam Enterem, nie wpisuję tutaj kątu. Ktoś powie, no ale to jaki kąt wtedy będzie? Będzie taki kąt, jak jest wpisany w nawiasie ostrym. Ten nawias ostry czasami będzie się Państwu pojawiał, to jest wartość domyślna. Zresztą przed chwilą też się pojawił, kiedy określaliśmy wysokość takiego tekstu. Zatwierdzam to Enterem i mogę wpisywać kolejne wartości. Na przykład tutaj wpiszę zero. I mamy już pierwszą wartość wpisaną. Możemy z tego na chwilę wyjść, wystarczy, że klikniemy w innym miejscu, następnie naciśniemy klawisz Escape. I teraz dobrym pomysłem byłoby skopiowanie tego naszego tekstu w jednej linii. Użyjemy do tego naszego szyku, którego już dzisiaj używaliśmy. Zatem wybieram nasz szyk prostokątny. Nie chcemy mieć tutaj więcej wierszy, liczbę wierszy zmieniam do jednego. Zobaczcie Państwo, że tą liczbę wierszy dało się zmienić także w górnej części programu, ale można również za pomocą tych uchwytów. Rozszerzę również tutaj odległości. Ta odległość jest dla mnie za mała, zaznaczona za pomocą myszy, więc ten odstęp z dziewięćdziesięciu sześciu zmienię na równe sto. I zobaczcie Państwo, teraz ten tekst jest rozdzielony, odsunięty od siebie, od każda kolejna wartość jest odsunięta o sto jednostek. No okej, mamy coś takiego. Escape'em możemy z tego wyjść. Taki tekst należałoby także rozbić, jak, tak jak to robiliśmy z tymi liniami, które były szykiem, więc taki tekst też trzeba by rozbić do zwykłego tekstu, żeby nie był szykiem. Ten tekst jeszcze raz użyjemy szyku, klikamy szyk, zmienimy liczbę wierszy na jeden. W kolumnach zmienimy te kolumny na trzy i odstęp ustawimy jako minus pięćdziesiąt. I w tym momencie wyglądać będzie to w ten sposób. Może jeszcze trochę bardziej, nie minus pięćdziesiąt, tylko minus pięćdziesiąt pięć powiedzmy. No dobrze, mamy już to właściwie zrobione. Escape'em możemy z tego wyjść, taki szyk możemy też rozbić na szybko za pomocą polecenia X, czyli rozbij. Jeszcze ewentualnie można byłoby ten tekst w szyku również prostokątnym skopiować. Tutaj wystarczy, że zmienimy liczbę kolumn na jedną. Liczba wierszy mi odpowiada, natomiast nie odpowiada mi odstęp. Ten odstęp chciałbym, żeby wynosił, tutaj wpiszmy na próbę pięćdziesiąt, jeszcze wyżej to może sześćdziesiąt.
Tak, żeby ten tekst środkowy znajdował się mniej więcej na wysokości tej piątej linii. Ok, mamy zatem już to zrobione. Ten szyk też możemy rozbić i w tym momencie musimy tylko pozmieniać pewne wartości. Zatem ja to w tym momencie ustalę, żeby te wartości wyglądały tak, jak w tym miejscu. No dobrze, nasza podziałka jest w tym momencie już praktycznie skończona. Teraz to, co zrobimy, to narysujemy jakąś czerwoną linię. Będziemy próbowali narysować tutaj linię o konkretnej długości. Sprawdzimy sobie, czy aby na pewno ona ma jakąś konkretną długość. Tylko zanim przystąpimy do rysowania tej czerwonej linii, to warto sprawdzić, jakie wymiary ma ta nasza podziałka. Bo my to wszystko rysowaliśmy za pomocą różnych narzędzi i jest szansa, że mogliśmy się pomylić. Sprawdźmy to na przykładzie kilku fragmentów naszej podziałki. Na przykład sprawdźmy, czy tutaj jest odległość dziesięciu jednostek pomiędzy każdym z naszych prostokątów. To właściwie nie są prostokąty, ale wiadomo, o co chodzi. Zatem tutaj mamy dziesięć. Spacją wymiaruję dalej, mamy dziesięć. No i o co chodzi? Ja w tym momencie robię to ręcznie. Nie jest to zbyt dobry sposób. Jeżeli chcecie Państwo sprawdzić to w szybszy sposób, jak wygląda ta nasza podziałka, czy ona jest narysowana w konkretnych odległościach, czy nie pomyliliśmy się tutaj wcale, to możecie Państwo zwymiarować tylko jeden fragment i później użyć wymiaru szeregowego, który znajdujemy w narzędziach do wymiarowania. Ja mam je przypięte z lewej strony ekranu, ale gdyby ktoś nie miał, to w zakładce opis znajdzie te różne wymiary, czyli wymiarem liniowym zwymiarowałem pierwszy fragment, a później używamy wymiaru kontynuuj, czyli to jest ten wymiar szeregowy. I proszę zobaczyć, zaznaczam tylko kolejne punkty znajdujące się na naszym rysunku. Zaznaczam, zaznaczam. I jak widzimy, tutaj wszędzie jest dokładnie dziesięć jednostek. Pamiętacie Państwo tą sztuczkę, że jak zaznaczymy jeden obiekt, klikniemy prawy przycisk myszy, wybierz podobne, to zaznaczą się wszystkie podobne obiekty i możemy w szybki sposób całe wymiarowanie usunąć. No dobra, to teraz spróbujemy narysować jakąś linię o konkretnej długości. Tutaj była akurat linia czterysta dwadzieścia pięć, my sobie weźmy jakąś losową. Wygenerujemy liczbę o długości minimum, no żeby już była trzycyfrowa, to wpiszemy sto i maksymalnie niech ma sześćset jednostek. Klikamy wygeneruj i wygenerowało nam liczbę trzysta pięćdziesiąt trzy. No dobra, spróbujemy teraz taką linię narysować o długości trzysta pięćdziesiąt trzy jednostki. Użyjemy do tego naszej warstwy wymiar, tylko zmienię sobie jeszcze grubość na zero przecinek czterdzieści, żeby ta linia była dobrze widoczna. Jeżeli zmieniliście Państwo grubość, a linia dalej nie jest pogrubiona, tak jak u mnie, to znaczy, że pod paskiem poleceń macie Państwo wyłączoną opcję widoczności szerokości linii. Klikam na tą ikonkę i proszę zobaczyć, linia już jest szersza. No dobra, to możemy usunąć i spróbujemy narysować tą linię.
Ona miała mieć długość trzystu pięćdziesięciu trzech jednostek, zatem musimy przede wszystkim zacząć od dobrej linii poziomej, czyli jak mieliśmy trzysta pięćdziesiąt trzy, to musimy zaznaczyć, e, jednostki na poziomie tej konkretnej linii. Ja ją zaznaczę za pomocą takiej linii na boku. To są trzy jednostki. To mamy pięćdziesiąt, więc użyję jeszcze raz polecenia linii. To jest ta linia pięćdziesiąt. No i musimy jeszcze użyć trzysta, zatem przechodzimy jeszcze raz do rysowania linii i to będzie wyglądać mniej więcej tak. To, co ja teraz narysowałem, to jest takie duże ułatwienie, nie musicie Państwo tego rysować w ten sposób, ale jak sobie wskażemy te różne poziomy, do których mamy rysować, to po prostu będzie nam łatwiej taką linię narysować. No i dobra, tutaj gdzie te linie się stykają, zaznaczamy jakiś konkretny punkt. Jeżeli nie możecie Państwo zaznaczyć konkretnego punktu znajdującego się na naszym rysunku, to znaczy, że nie jest zaznaczona odpowiednia lokalizacja względem obiektu. Tak jak u mnie, znajduje mi tam jakieś punkty, ale nie te, o które mi chodzi. Zatem klikam prawym przyciskiem myszy i szukam przecięcia. Interesuje mnie przecięcie. I teraz proszę zobaczyć, że znajduje mi te przecięcia. Zatem rysuję linię biegnącą w ten sposób i taką linię zaznaczamy. E, musimy wiedzieć, ile ona ma dokładnie długości. We właściwościach zobaczycie Państwo, że ma trzysta pięćdziesiąt trzy jednostki. Jeżeli komuś właściwości się nie wyświetlają, to klika kontrol jeden. Wtedy właściwości się pojawiają i znikają. I co jest ważne, ta linia ma dokładnie trzysta pięćdziesiąt trzy jednostki długości, nie ma żadnych wartości po przecinku. Bo zobaczcie Państwo, jak zaznaczę jakąś linię, która była narysowana z losową długością, na przykład tą, to ona ma aż cztery miejsca po przecinku tutaj we właściwościach, prawda? To nie jest linia o długości czterdzieści siedem, tylko czterdzieści siedem i sześć tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt trzy dziesięciotysięczne. Nasza linia, którą narysowaliśmy na podziałce, ma dokładnie trzysta pięćdziesiąt trzy jednostki długości.